Ja tu już kilka razy poruszałem taką, taką, taką teorię, tak zwaną teorię martwego internetu, że za jakiś czas po prostu w otwartym internecie będą same boty ze sobą dyskutowały, a ludzie się pozamykają w enklawach jakichś płatnych za paywallami, no bo boty nie zapłacą, wiesz, tam sto złotych za miesiąc, <laughs> okej, jeden może zapłaci, natomiast milion botów nie, nie, nie zapłaci.
Mhm.
Lub w ogóle był, był taki koncept, że, że będziemy chodzić po stronach i żeby wejść na jakąś stronę, musisz tam zapłacić coś, jakiś ułamek, wiesz, grosza, tak?
Mhm.
Natomiast wiesz, masz automatyczny portfel jakiś podpinany pod przeglądarkę, żeby weryfikować, wiesz, tak robić tak zwany human proofing, no bo to zaczyna być coraz większy problem, tak? Dzisiaj generowanie treści jest po prostu, no, muszę wygenerować miliardy linijek tekstu jakimś, wiesz, super małym kosztem.
Mhm. To, to, to nawet, nawet mogę podać konkretny przykład. Znam case gościa jednego z Polski, który ma też swój taki freelancerski solo biznes i w momencie, jak mocno wchodził ChatGPT, to on postanowił sprawdzić, co się stanie, jeśli on wygeneruje sobie tam kilkaset albo chyba nawet pod tysiąc podjechał wpisów pisanych na bloga pod S E O i oczywiście one są ukryte, nie, nie widać go, tych wpisów u niego na stronie, ale jednak wyszukiwarka kieruje.
Mhm.
I okazało się, że on miał z tego naprawdę mocne wyniki.